W końcu po wielu latach opracowałem plan idealny. Od dziś możesz zdobyć każdą dziewczynę, jaką tylko sobie wymarzysz. Wystarczy, że będziesz trzymał się ściśle poniższych punktów. Śledzisz ją. Gdy wiesz już, gdzie mieszka, czekasz, aż nastanie dwudziesta pierwsza trzydzieści siedem i będzie ciemno. Czekasz, aż w jej domu zgasną wszystkie światła. Włamujesz się. Podchodzisz do jej łóżka, kiedy śpi. Uderzasz ją tępym narzędziem w głowę. Z dwóch powodów. Pierwszy dla pewności, że nagle się nie obudzi. O drugim napiszę później. Nakładasz jej pierścionek zaręczynowy na palec. Wypakowujesz z torby swoje rzeczy do jej szafek. Na biurku stawiasz swoje zdjęcie w ramce. Kładziesz się spać obok. Rano budzicie się. Ona nie wie, kim jesteś, robi awanturę. Mówisz jej, że jesteście parą, że wczoraj jej się oświadczyłeś i powiedziała tak. Ona mówi, że chyba cię pojebało. Niczego takiego nie pamięta. Pokazujesz jej guza na czole, to ten drugi powód, i mówisz, że uderzyła się przed snem w szafkę i pewnie straciła pamięć. Powinna już uwierzyć. Jeśli jednak dalej nie wierzy, pokazujesz jej swoje ubrania w szafkach jako dowód, że mieszkacie razem. Na koniec pokazujesz jej swoje zdjęcie na biurku i mówisz, że to był prezent na waszą drugą rocznicę. Nie ma wyboru. Musi ci uwierzyć. Przecież nikt nie byłby tak pojebany, żeby odjebać taką akcję. Ale ty byłeś. Żyjecie długo i szczęśliwie. Masz żonę. Profit.